Elo, dzisiaj pokażę Ci piętnaście podstawowych trików, znaczy podstawowych jak podstawowych, takich do zrobienia na flacie, raczej na dircie, ale też na jakimś stuncie, ewentualnie no czymkolwiek, co da jeszcze barspina kręcić, jest w miarę lekki. Zostaw jeszcze lajka, bo będę widział wtedy, że podobają się takie materiały i chcecie więcej filmów z roweru. Są to podstawowe takie triczki i jak będzie po prostu dużo lajków, to po prostu zrobię kolejny film na przykład na enduro, jak będę właśnie na kanionie jeździł, ewentualnie, nie wiem, gdzieś na hopkach, jakichś z krawężników triki, bo to będzie się trochę różnić, bo jest więcej wtedy możliwości niż na samym flacie. No, więc zostaw tego lajka, napisz komentarz, czy w ogóle spoko film. Wydaje mi się, że jest ok, jest giga zimno, jest śnieg, ale trzeba nagrać film dzisiaj, więc tego typu. Dobra, zaczniemy od samego początku, czyli od najprościejszego, czyli zwykłego bunny hopa, taki standard. Okay. Przechodząc dalej, zróbmy zwykłego bunny hopa, coś takiego hopa bardziej, czyli... No i mamy już dwa triki. W trakcie oglądania filmu jest teraz tutaj wstawka, bo mam swój sklep na ALLEGRO, tak samo sprzedaję części na O L X-ie. Na O L X-ie są części używane zazwyczaj, ale też i nowe. Na ALLEGRO, tak jak tutaj wam się pokazuję, wam pokażę, mam takie części, może komuś to zainteresuje, kogoś to. Oczywiście części będzie coraz więcej, będą coraz więcej jakby różnych części, różnych modeli, to wszystko się rozwija i tu gwarantuję Ci, że to są najniższe ceny na całym ALLEGRO. Serio, te ceny są najniższe na całym ALLEGRO, więc jeśli chcesz, pierwsza linijka w opisie, tak samo O L X, na przykład ten mostek, co jest tutaj i te stery, co są tutaj, na O L X-ie chodzą po niecałe czterdzieści złotych, więc jeśli chcesz mieć nowe stery, nowy mostek za cztery dyszki, dosłownie to jest najniższa cena wszędzie, nigdzie nie znalazłem niższej ceny. Tak samo na całe wszystkie części moje na ALLEGRO są to najniższe ceny i na O L X-ie również są ceny naprawdę atrakcyjne, nawet najniższe niektórych rzeczy, więc, więc link do sklepów jest w pierwszej linii opisu i teraz już nie przeszkadzam i powrót do filmu. Przy okazji w ogóle jest to pierwszy raz mój na tym rowerze, na tym nowo złożonym tej właśnie ramie innej i na kilku częściach, właśnie na tej kierze, innym siodełku, inaczej się wszystko łapie. Jest ogólnie spoko, na razie luzów nie ma, ale pewnie to wszystko siądzie, bo wszystkie łożyska są nowe, więc na razie jest git, nie ma luzów, zobaczymy co potem. Mamy dwa bunny hopy, to trzecim trikiem będzie zwykły bar spin, wydaje mi się, że będzie opcjonalny, więc... Ale ta kiera boli w tym człowieku. W miarę sensowny. Tego typu. Ej, chyba żebyśmy ogrywał z kilku jakby... Teraz będzie szybki manual i kolejna, kolejna sztuczka, chyba czwarta.
Dobra, szybka zmiana miejsca, bo tyle ludzi tam chodzi, tyle aut tam jeździ. Się nie da, pewnie kojarzycie to miejsce, tu był nagrywany chyba poradnik do barspina i do bunny hopa, albo barspina tylko. Więc jeszcze raz zrobię barspina, żeby było widać z innej perspektywy. Ja! Ej, te łożyska nie kręcą się. Przechodząc dalej, siodełko mi się zepsuło. Tu odpadła śrubka. Tu. Albo pękło, bo śrubka jest. Tu odpadło to plastik. Tego typu. Teraz zrobię bar spina. Bar spin będzie taki z tylniego koła. To raczej jest taki mega już podstawowy trik. Raczej, raczej do ogarnięcia, muszę tylko dobrze zakręcić kierownicą. A co do kierownicy, bo ja mam teraz tą aluminiową z Dartmoora. Jest taka różnica pomiędzy karbonową, jakby jak się nie złapie gripa, tylko gdzieś tu się złapie, tak boli w rękę. Na karbonowej w ogóle nie było takich problemów i po prostu jak nie trafiałem w gripa, łapałem tu, no to było luz, nie bolało, co nie? A tu jak trzaśniesz, to ręka odpada. Znowu zmiana perspektywy, zmiana miejsca. No i tyle, nie? Za dużo ludzi tu chodzi w ogóle. Jesteśmy w sobotę na drodze pomiędzy lasami i tyle osób chodzi. Była technika. I nie umiem manuala. Trik.
Piąty?
Albo szósty.
Piąty chyba.
Manual, bunny hop, bunny hop, bar spin zwykły, piąty. Teraz trik szósty, czyli to samo, tylko dwa razy, jakby dwa, dwa naraz, nie? Będzie dobrze. Fajnie było. Teraz trik szósty, czyli taki bar spin do oppo bara jakby, też na tylnym kole.
Dobre. <laughs>
Następnym trikiem będzie take grab, chyba tak to się nazywa, nie pamiętam. Czyli podskoczę i jedną ręką dotyka się przedniego koła.
Nie, to jest tail grab chyba. To, co to jest? Ej, chyba pomyliłem triki ogólnie. Nie wiem, jak to się za- nazywa, zapomniałem. Teraz będzie to. A to jest? Nie T-Bogan. Nie wiem, nie pamiętam. To jest tail grab chyba. Zapomniałem trików, nieważne. A jeszcze raz, teraz będzie tego typu. Czyli jedna ręka łapie siodełko, druga jakby skręca kierownicę o dziewięćdziesiąt stopni. O, to będzie oporowo.
To.
Będzie git. Będzie standardowe sto osiemdziesiąt, to jest jakiś chyba z podstawowych trików, dosłownie od razu chyba po barspinie. Więc sto osiemdziesiąt na flacie, bez odwijek, bez niczego, zwykła sto osiemdziesiąt. A to jest za mocno.
To był kolejny, to nie.
Jeszcze raz, ja też. Trik następny to będzie sto osiemdziesiąt jakby do odwijki, czyli robicie jeden osiem i tak odwijacie na, na przednim kole jakby.
Mocne. <laughs>
Mocne. To będzie na tyle. Chyba jest dziesięć trików, coś tego typu. Jest strasznie zimno. Ogólnie na tym rowerze się dziwnie kręci wszystko. Kierownica jest inny kąt, mam za wysoko siodełko. Troszkę lipa i też nie jeździłem na dircie z mocne trzy tygodnie, więc kilka trików jest nagrane. Jeśli będzie duży odzew, to nagram kolejną część. Ewentualnie nagram na enduro, w sensie na kanionie i dodam jakieś triki, nie wiem, z hopek albo coś tego typu. Więc trwa daily, jutro się widzimy. Elo.